Bank kupił mieszkanie klientowi, który miał kredyt frankowy. Jak to się stało? Sąd Okręgowy w Bielsku-Białej wydał wyrok prawomocny, w którym stwierdził, że bank nie ma prawa do odzyskania kapitału. Co to oznacza dla klienta? To znaczy, że ma mieszkanie za darmo. A dlaczego tak się stało? Dlatego, że sprawa toczyła się bardzo długo i minął okres przedawnienia, o którym ja Wam mówiłam już wcześniej, że bank ma okres przedawnienia 3 lata. Ten okres minął i sąd stwierdził, że bank nie dostanie kapitału. Czyli klient ma mieszkanie za darmo, umowę unieważnioną, hipotekę zwolnioną i teraz cieszy się, że dobrze zrobił, że zaczął walczyć z bankiem w sądzie. Klient miał akurat kredyt pseudofrankowy, ale to nie ma znaczenia, czy to jest kredyt pseudofrankowy, czy pseudodolarowy, eurowy, jenowy. W każdej z tych umów były zawarte klauzule niedozwolone. Co prawda kurs franka skoczył bardzo wysoko w krótkim czasie i to była taka lupa, przez którą zaczęli prawnicy przyglądać się tym umowom. Ale takie same zapisy zauważyli w kredytach euro, dolarach, w jenach. Więc jeżeli masz taki kredyt, albo może spłaciłeś, może ktoś z twoich znajomych ma taki kredyt, to warto podesłać ten filmik i niech się dowie, że takie zasądzenia już są. Mówiłam wam kiedyś, że takie będą i już parę takich było i jest kolejny. Więc jeżeli masz taką umowę, prześlij ją do mnie, ja bardzo chętnie przeanalizuję i sprawdzę, ile ty możesz odzyskać. I może również będziesz takim szczęściarzem, że będziesz miał mieszkanie czy dom za darmo.